Robimy sobie pomiar hałasu.
No. I rewers.
Jak skręt?
Dobrze, słuchajcie, podsumowanie jazdy N-ką. Pomiędzy N-ką a V-ką, pomimo że jest, pomimo że jest ta sama kabina, to samo jest ułożenie przełączników. Już nie będę wam mówił, tak, biegi super, hamulec, tutaj gaz, noga, pomimo że słuchajcie, tutaj nie ma najmniejszego problemu, gaz ręczny, przełączniki, super. Rewers, dalej się muszę przyzwyczaić, że on jest po tej stronie, a nie tutaj w kierownicy. Ale ten ciągnik jest skrętny. To jest, powiem wam szczerze, mistrzostwo. I kolejna sprawa, nie wiem, czy to już oglądaliście, czy to już wcześniej wam puściliśmy, ale y, ilość miejsca w kabinie. Niby te same kabiny, ale te niuanse, które porobili, jakieś cztery centymetry z jednej, cztery z drugiej i robią robotę. Odnośnie siedzenia. Grzegorz, to siedzenie i w V C jest takie samo?
Tak, pneumatyczny, ten sam fotel.
To czemu tu jest mi wygodniej, a w V C się męczę?
Tu masz troszkę więcej miejsca.
Widoczność super. Skrętność, no słuchajcie, jest rewelacja. Ja bym powiedział, że za dużo. Ale to za chwilę jeszcze wam pokażemy w testach z drona z góry.
Widzicie? V-ką w co drugim międzyrzędzie, N-ką ze skrętną osią w każde. Odległość między rzędami jest trzy i pół metra. Z międzyrzędzia w międzyrzędzie trzy i pół metra. Zobacz. Yy, jakbym miał krótko podsumować, yy, ja nie kupię V-ki. Ja nie kupię V-ki. To, to generalnie ciasnota, yy, a tutaj znów yy, ta oś, nie? Wiecie, że no, sami pisaliście, to się psuje, to się wybija i tak dalej, ale no na razie to robi robotę. Jeżeli, tak jak mówił Grzegorz, poprawili i z nośnością, że już jest prawie dwie tony z przodu, yy, no to, no to czemu nie? Zaraz się temu jeszcze bardziej przyjrzymy, ale podsumowując, jeszcze raz wam powiem, bo to jest naprawdę ciekawostka, niby te same kabiny, w N C miejsca jest więcej. To w V C będzie jeszcze więcej?
We F C.
W F C będzie jeszcze, w F C będzie,
Tak. Tam jest szersza kabina, także jeszcze będzie dużo więcej miejsca.
ale też ciągnik szerszy.
Ale też ciągnik szerszy.
Dobra, teraz kwestia, która Was na pewno interesuje, to cena. Grzegorz, zaczynamy od V-ki. Ile ten model, który tutaj jest, ten prezentowany?
Ten prezentowany. Ten prezentowany z, ma parę rzeczy dołożonych.
Czyli?
Fotel pneumatyczny, trzecią parę hydrauliki e, i jego koszt to jest około stu czterdziestu pięciu tysięcy netto.
Netto, tak?
Netto.
Jakbym chciał amortyzowaną oś?
E, plus minus około piętnastu tysięcy dopłaty.
Dopłaty, tak? Ile trzeba czekać na taki ciągnik, który sobie wymyślę, skonfiguruję?
Ten, który sobie skonfigurujesz, to jest czas oczekiwania około trzech miesięcy od zamówienia.
Dobra. Yy, N K. W tej wersji?
W tej wersji z kabiną Blue Cab to jest e, rząd około stu pięćdziesięciu pięciu tysięcy netto. Taki jak tutaj prezentujemy. Trzy pary hydrauliki, mechaniczna skrzynia, fotel pneumatyczny, oś Super Steer.
Jakbym chciał tu za, z wałkiem?
Tu z wałkiem e, to będzie dopłata około piętnastu tysięcy netto.
Ok. I też pewno jak sobie wymyślę, to trzy... Kab-, yy, ta kabina go dużo przedraża? Jakbym chciał zwykłą kabinę.
Kabina Blue Cab?
No.
Kabina Blue Cab to jest e, dopłata około trzech i pół tysięcy złotych, także nie jest to jakiś bardzo ogromny koszt.
Okej. No to faktycznie, to, to już jest taka opcja, no, bo to zdrowie, nie?
A do oprysków, do oprysków warto, warto sobie dołożyć. Tym bardziej, że nawet chcąc dokupić sobie sam filtr jeden węglowy, to jest koszt około tysiąca złotych do takiej kabiny. Do zwykłej.
I jeszcze wró-, wrócę kolejny raz do ogumienia. Tu jest na tych trzysta sześćdziesiątkach, tak?
Tak, trzysta sześćdziesiąt z tyłu, dwadzieścia osiem cali.
I czyli co, s-, y, podstawa to, to są trzysta dwudziestki czy trzysta sześćdziesiątki w takim razie?
E, to znaczy, jeżeli chodzi o ogumienie, to każdy wybiera sobie ogumienie do swoich potrzeb.
Z tyłu.
Nie ma czegoś takiego jak ogumienie podstawowe.
Okej.
Mamy konfigurator i klient, który przychodzi, tak, te ciągniki akurat mają takie ogumienie, ponieważ my z kolegami z pracy sobie konfigurujemy na podstawie doświadczenia, na podstawie ilości naj, naj, najczęściej sprzedawanych ciągników do sadu.
I tam sobie wybieramy, zaznaczamy. Dobra.
Najczęściej są wybierane z tym ogumieniem, dlatego te, te akurat prezentowane ciągniki są wolne do sprzedaży i one są na tych ogumieniu, na tym ogumieniu właśnie zamówione. Jeżeli by ktoś sobie życzył, można ewentualnie czterysta dwadzieścia najszersze, jakie są możliwe z tyłu do założenia.
Okej. Słuchajcie, bo to jest też plus. Y, jesteśmy w sadzie u taty Grzegorza, tak? Czyli Grzegorz ma styczność z sadownictwem, więc ym, praktycznie wie, jakie ogumienie, jakie parametry i jaki ciągnik się nada, bo nie tylko, że sprzedaje, kup pan kup, tylko generalnie też użytkuje te ciągniki w sadzie. Więc to jest ten plus, że, że może nam praktycznie podpowiedzieć. Ok, słuchajcie, czas, żeby trochę podsumować. Yy, moją opinię już widzieliście, trochę się tutaj takie cuda dzieją. Yy, z racji tego, że kabiny takie same. Yy, na moją prośbę Grzesiek tu przyprowadził fałkę, bo chciałem wąski ciągnik. Już wiem generalnie, że wąskiego ciągnika aż tak wąskiego nie chcę. Ja w tej kabinie przy metrze osiemdziesiąt osiem yy, Czuję swój oddech, może tak to powiedzieć. Znaczy, żebyście wiedzieli, że bardzo mało jest miejsca. Podobna kabina jest w N C i jakoś, nie wiem, no pokazywałem wam te cztery centymetry, żeby takie z jednej, z drugiej strony robiły robotę. Nie wiem. Sprytnie to Grze-, Grze-, Grzesiek zrobił, bo o N-kę nie chciałem N-ki, ale specjalnie ją przeprowadził, żebym zobaczył skrętną oś. Skrętna oś robi robotę, nawet można powiedzieć, że jest za skrętna, trzeba uważać. Wiadomo, to są nowe ciągniki, nie wiem, czy mnie stać jeszcze, żeby go kupić, ale ja nie wiem, czy go nie można w ostrym skręcie przy szybkiej jeździe nie można go przewrócić. Można czy nie, Grzesiek?
Myślę, że raczej nie.
On bardzo skręca. Jeszcze raz przypomnę, nie, no nie wiem jak to pomontuję, czy to już wam mówiłem, trzy pięćdziesiąt jest między rzędami, a z międzyrzędzia w międzyrzędzie, widzieliście, Grzesiek się bardziej zadał tym ciągnikiem, ale wykręcił, tak?
I tutaj mamy bardzo krótkie uwrocie.
Tak, tu są bardzo małe, są uwrocia, dobrze, ale taki manewr tutaj wielokrotnie y, wykonywaliśmy. Fałka takie, takie, takiej rzeczy nie zrobi.
Co drugi rządek.
Grzesiek, a jeszcze jedno pytanie. O ile dłuższy jest ciągnik, jak ma skrętną oś?
Rozstaw osi.
Tak.
Rozstaw osi między V a N to jest różnica dwudziestu sześciu centymetrów.
W porównaniu o N A V, dobrze.
Wersja standardowa.
Czyli dwadzieścia sześć, a teraz zobacz, a jak jeszcze bym dołożył y, T U S?
Tak, to będzie dłuższe, ale ramiona mamy składane do pozycji transportowej pionowo. Możemy je sobie złożyć, jak go nie używamy, tak.
Jak nie używam, je mogę złożyć. Dobra. Okej. Czyli dwadzieścia sześć centymetrów ciągnik jest dłuższy, T U S generalnie z ramionami składanymi.
Tak. Jeśli mamy tuz i W O M, to też możemy podkreślić, to jest fajna opcja, bo maszynę wieś-, zawieszamy na tuzie i ona się skręca razem z osią. Także nie jest przymocowana do, do ciągnika, tylko do osi.
Mhm.
Także dzięki temu jest duża zwrotność z jakimś rozrabniaczem bijakowym czy, czy tego typu maszynami.
Dobrze. Wiesz co, wyjmę teraz telefon, bo w telefonie mam jeszcze te wszystkie pytania od użytkowników mam zapisane i przepytamy Cię, jak pozwolisz, dobrze? Na te przynajmniej, na które nie było wcześniej, nie było wcześniej odpowiedzi. Maksymalny moment obrotowy, pamiętasz?
Yy, siedemdziesięciopięciokonnego silnika, trzysta dziewięć niutonometrów.
Tak, tak, tego. Tutaj w ciągnikach mieliśmy jaki rewers?
Mechaniczny.
A może być elektrohydrauliczny z półbiegami?
Tak, elektro-, elektrohydrauliczny jest dostępny ze skrzynią Dual Command trzydzieści dwa na szesnaście, wtedy mamy bieg pod obciążeniem górny-dolny.
I to kosztuje?
Dopłata do tej skrzyni z rewersem to jest około dwunastu tysięcy netto.
Okej. Okej. Sylwester też pyta, jak z twardością tej przedniej osi. Podobno ją wzmocnili. Wcześniejsze modele wymagały serwisu co tysiąc motogodzin. Tutaj jak jest?
Tutaj to znaczy serwis, to jest bardziej chodzi może o smarowanie tej osi, to jest około stu godzin.
Okej. Pytanie pojawiło się, dopytaj o opony pneutak. To są takie gąsienice opony, dobrze kojarzę?
Tak, pneutraki to są gąsienice opony, są opony przeznaczone do pracy na jakichś stromych zboczach, na pochyłościach albo do pracy w błotnistym terenie. To są opony firmy Trelleborg, cztery, z tym, że w tym momencie mamy do dyspozycji tylko jeden rozmiar, z tyłu czterysta osiemdziesiąt, także nie wiem, czy komuś do, do, do sadu one zdadzą egzamin.
Okej. Kamil pyta o wyciszenie kabiny i skręt przedniej osi, to to już widzieliście. Odnośnie wyciszenia kabiny ja wam też mówiłem, jest dobrze. Kolejne pytanie Szymona o spalanie. Możemy coś powiedzieć? Ja tutaj tego nie mogę stwierdzić.
Spalanie chyba na, tak najbardziej co klientów będzie interesować, to jest w pracy z opryskiwaczem.
Mhm.
W zależności od tego, jaki to, jaki to jest opryskiwacz, od prędkości trzeba liczyć na godzinę pracy około trzech do pięciu litrów.
Okej. Promień skrętu, pyta Wojtek, ilość miejsca w kabinie. Tak jak wam powiedziałem, yy, pomimo że kabiny takie same, to nie takie same. Yy, N K lepsza, V K ciasna, skrzynia biegów. Tutaj Grze-, Grzesiek generalnie już mówił, także Wojtka odsyłam do wcześniejszego materiału. Yy, zwróć uwagę, czy skacze w przedziale dwadzieścia dwa do dwudziestu dziewięciu kilometrów. Kamil, tutaj Ci odpowiem może w ten sposób, że jechałem tym ciągnikiem też, na filmie Wam pokażę, ponad dwadzieścia kilometrów na godzinę, ale jechałem nim w sadzie, nie skakał, tak? Tylko tutaj wiecie, no dzisiaj mamy mokro, zobaczcie, na asfalcie nim, nim nie jechałem, ale powyżej dwudziestu jest, wyjechałem wersją N, jest ok. Eee, cena, ilość jedno miejsca w kabinie. Eee, ok. Hubert, generalnie pytałeś my o N i V, e, czy to są te same kabiny. Też Ciebie generalnie odsyłamy do wcześniejszego materiału, tam wszystko będzie e, podane. Wik-, no Wiktor, pytasz o kabinę z filtrami, to też mówiliśmy, Grzesiek, nie? O kabinach y, też, też pokazywałeś.
Tak.
Y, Wojtek generalnie pyta o spalanie, ok, pyta o wybi-, wybicie się łożysk na sworzniu, tak? To też generalnie cała, cała tematyka związana z przednią osią, tak? Co jeszcze, Grzegorz, warto pokazać?
Co warto pokazać? Może nie wiem, jakieś opcje, jeżeli by ktoś potrzebował rozbudować sobie hydraulikę, możemy dołożyć zawory międzyosiowe. Wtedy mamy blok zaworowy przy kabinie zamontowany, trzy dodatkowe pary sterowane elektrohydraulicznym joystickiem.
Ok.
Nie wiem, wydech poziomy lub pionowy. Przedni tuz, przedni W O M, tak jak teraz już mogę powiedzieć, do wersji V jest możliwość za, zamontowania fabrycznego tuzu i W O M-u. Wcześniej tej możliwości nie było.
<clears throat>
Co tu jeszcze takiego? Hmm.
A z oświetlenia?
Oświetlenie mamy jak na razie standardowe, dwa halogeny robocze przednie, dwa halogeny robocze tylne i kogut ostrzegawczy.
Okej. Dobrze, jeszcze przejdziemy na tył. Tam mi się może coś przypomni. Zobaczcie sobie te jeszcze ciągniki jeszcze raz z tyłu dla porównania, jak one wyglądają
Z opcji ewentualnie możemy sobie dołożyć podnośnik elektrohydraulicznie sterowany. Wtedy mamy przyciski do regulacji tuza tutaj zamontowane góra-dół na błotniku.
na błotniku. Mhm.
Wtedy sobie możemy precyzyjnie regulować głębokość pracy, wysokość podnoszenia, szybkość opadania podnośnika.
W W O M standardzie macie pięćset czterdzieści, tak? Za dopłatą pięćset czterdzieści Eco i, ty, i tysiąc, zgadza się?
Tak. To znaczy tak, w standardzie pięćset czterdzieści, w opcjach pięćset czterdzieści i pięćset czterdzieści Eco lub pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści Eco i tysiąc.
Za dopłatą dla każdego z tych modeli V K, N K, F K, tak?
Tak. Tak, dokładnie.
Zaczep, to, to też w standardzie, nie? Te zaczepy.
Zaczep szybkiej regulacji górny, dolny, dolna listwa.
To jest wszystko standard, nie? Chyba.
Yy, to znaczy we, yy, zaczep szybkiej regulacji jest w standardzie, dolna listwa jest w opcjach.
Nie, zaczep chyba ten nie, nie?
Standardowo też są tutaj kule, w opcji są haki C B N.
Mhm.
Łącznik hydrauliczny też jest tutaj w opcji.
Ojejku, to tyle, słuchajcie. Yy, dwa ciągniki porównać, pojeździć. Yy, sami widzieliście, yy, jak to wygląda. Jeżeli macie pytania o cenę, to też Wam mówiliśmy wcześniej w materiale. Ja pod filmem dam namiar mailowy do Grześka. Jeżeli chcecie konkretnie się dowiedzieć, to do niego sobie piszcie. Yy, moje zdanie znacie. Jeszcze raz Wam tylko przypomnę. V K jest wąskim ciągnikiem, ale promień skrętu trzy przecinek dwa metry z jednego międzyrzędzia w drugie, no jest poprawnie. Ale co, co robi ta oś skrętna? Naprawdę robi ba-, bardzo dużą robotę. Jeżeli poprawili jej awaryjność, naprawdę to jest fajna sprawa, bo mówię, część osób narzeka, część mówi, że jest ok w tych nowych y, ciągnikach. Odnośnie kabiny, no to też Wam też powiedziałem, odnośnie wyciszenia y, też jest ok. Rewers nauczony, że zawsze przy, przy kierownicy tutaj jest w podłodze, ale to też jest pewno nawyk do, do opanowania.
Grzesiek, bardzo Ci dziękuję.
Dzięki.
Przede wszystkim, że mogłem w sadzie nimi pojeździć. Eee, odpowiedziałem, mam nadzieję, na wszystkie, na wszelkie Wasze pytania. Eee, I co? To na dzisiaj tyle i będziemy testować kolejne ciągniki. Pozdrawiamy, cześć!